Witam Państwa, Dagmara Siemińska, Rozmowy Kulturalne. Dzisiaj naszym gościem jest dziennikarz Sławomir Kmiecik.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie. Panie Sławomirze, proszę powiedzieć, zanim zaczniemy rozmawiać o Pana najnowszej książce pod tytułem Przemysł pogardy, proszę powiedzieć, jak Pan oceniał Pana prezydenta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego?
No właśnie książka, którą napisałem, jest efektem moich przemyśleń czy mojej oceny na temat prezydentury Lecha Kaczyńskiego i jego jako osoby, jako męża stanu. Mam teraz tego typu kłopot, że książkę, którą napisałem, to czasami przebywając w gronie osób, które niespecjalnie sympatyzowały z prezydentem, mam takie poczucie, jakbym ją napisał w drugim obiegu, w ukryciu i że musiałbym z tego występku się tłumaczyć. A ta książka właśnie powstała po to, żeby w jakiś sposób uhonorować prezydenta Kaczyńskiego, ponieważ 18 kwietnia 2010 roku, kiedy pan prezydent był chowany w Krakowie na Wawelu i kiedy tłumy ludzi odprowadzały go w kondukcie żałobnym i ludzie rzucali kwiaty na trumnę, to ja wtedy sobie pomyślałem, że taka książka, która pokaże, jak było naprawdę z prezydenturą Lecha Kaczyńskiego, po prostu mu się należy i że ta moja książka powinna być takim dokumentem ważnym w dyskusji na temat prezydentury Lecha Kaczyńskiego.
Ale zanim był pochówek świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, jeszcze za życia prezydenta, jako Polak, co Pana takie najbardziej uderzało w tej prezydenturze?
Mhm.
A może było coś, co się Panu nie podobało, bo przecież o tym też warto rozmawiać, prawda?
Znaczy ja się... Dla mnie najbardziej uderzające w tej chwili i przykre jest to, że o Lechu Kaczyńskim próbuje się mówić, jakby to była osoba zepchnięta gdzieś w niebyt, jakby miała być wykluczona, zapomniana. Tymczasem zapomina się, że to był prezydent Polski, głowa państwa, wybrany większością głosów, 54% głosujących Polaków, prawie 8,5 miliona ludzi. Miał pełną legitymację do tego, żeby sprawować najwyższy urząd w państwie i robił to, jak myślę, z wielką dbałością o interesy Polski.
A uważa Pan, że Polacy wówczas dobrze oceniali prezydenturę Lecha Kaczyńskiego?
No, sam wynik wyborów pokazuje, że oceniali bardzo dobrze i przypomnijmy czas, jaki to był. To była atmosfera porywinowska, gdzie ludzie bardzo oczekiwali takiej odnowy moralnej i właśnie Lech Kaczyński to ludziom zapewniał czy gwarantował.
Tak.
Natomiast później doszło do tego, o czym ja piszę w tej książce, czyli do takiego procederu niszczenia, czy może nawet mocniej powiedzieć masakrowania publicznego wizerunku prezydenta. W związku z czym już po paru tygodniach było widać, Gwałtowne tąpnięcie w sondażach. No przecież nie stało się nic takiego, co nagle by Polakom powiedziało, że nie, to jednak się pomyliliśmy i to nie ten prezydent. Chodzi po prostu o to, że została zorganizowana cała taka machina tego niszczenia wizerunku. To się zaczęło dosłownie parę dni czy parę godzin po wyborze na najwyższy urząd w państwie. A mogę to powiedzieć odpowiedzialnie, ponieważ ja już od lat 90. zbieram wszelkie materiały dotyczące satyry politycznej, humoru jako narzędzia walki czy polemiki politycznej. I oczywiście było tak, że w latach 90. i Lech Kaczyński, i Jarosław Kaczyński podlegali tak samo rozmaitym żartom, kabaretowym przedstawieniom, tak jak wszyscy inni politycy. Był słynny dowcip o tym, jaki jest koszmarny sen Lecha Wałęsy, trzeci Kaczyński, tak? Ale to wszystko było wpisane w jakieś ogólne ramy dopuszczalne i przede wszystkim było proporcjonalne, to znaczy z każdego polityka żartowano mniej więcej z taką samą intensywnością. Natomiast od jesieni 2005 roku stało się coś bardzo niedobrego. Ja widziałem, jak wręcz fizycznie puchnie teczka, w której zbieram różne wycinki, materiały, różne dane dotyczące tego, jak śmiech, choć w tym przypadku bardziej by trzeba powiedzieć rechot, był stosowany w walce politycznej.
Bardzo cienka jest granica między satyrą a, nie wiem, pogardą. Jak można w ogóle tą granicę opisać? Bo ktoś powie, przecież to tylko dowcip.
No właśnie w tym cała rzecz, że te wszystkie akcje odzierania z czci i godności, wyśmiewania, wyszydzania w wielu mediach głównego nurtu, tak zwanego mainstreamu, były przedstawiane jako uprawniona krytyka, jako zdrowy, fajny humor, a nawet jako argument czy dowód na istnienie wolności słowa w Polsce.
Tak.
Natomiast no, trzeba zdecydowanie oddzielić to, co jest żartem, od tego, co jest pogardą, obelgą, znieważeniem. I ten termin przemysł pogardy, myślę, że on oddaje sedno sprawy. Nie ja jestem jego autorem, stworzył to znany publicysta Piotr Zaremba, to określenie.
Tak.
3 tygodnie po katastrofie smoleńskiej napisał taki tekst w Rzeczpospolitej Przemysł pogardy, gdzie opisując różne przypadki, napisał też, że do tego procederu odzierania z czci i godności zaangażowano teoretycznie apolityczne środowiska i osoby, czyli rozmaitych celebrytów, artystów, piosenkarzy, aktorów.
I właśnie to w tym tkwi też pewnego rodzaju perfidia, ponieważ ten przemysł pogardy nie wydostawał się tylko ze środowisk politycznych, ale on był wielowektorowy i wielopłaszczyznowy i właściwie ogarniał wszystkie sfery życia publicznego i dlatego można mówić o przemyśle, czyli o pewnym zorganizowanym działaniu, tak? No bo czym jest przemysł? No to jest wytwarzanie w tym przypadku pewnych dóbr niematerialnych, czyli pewnych znaczeń przy podziale pracy, gdzie jest owszem polityka, ale również radio, telewizja, prasa, internet, kabaret, popkultura, scena, fotografia, rysunki, a ja to wszystko w książce opisuję czy dokumentuję. Przy czym, żeby też była jasność, moja książka nie jest napisana w tonie prokuratorskim, to nie jest akt oskarżenia. Ja po prostu przedstawiam pewien stan rzeczy. Obserwowałem to wszystko, co się działo z punktu widzenia takiego rzetelnego kronikarza, czy też naocznego świadka i fakt po fakcie, data po dacie, nazwisko po nazwisku opisuję różne przypadki tego, jak drwina, jak szyderstwo były wykorzystywane przeciwko głowie państwa.
A gdzie jest granica wolności słowa? W krytykowaniu głowy państwa, czy...
No, można by powiedzieć, że w Polsce jest to dosyć ściśle zakreślone, ponieważ w kodeksie karnym istnieje artykuł 235 ustęp 2 o znieważaniu głowy państwa, więc tutaj można to prawnie ocenić. I właśnie w tym też jest problem, ponieważ oczywiście w czasie kadencji Lecha Kaczyńskiego były podejmowane próby ochrony godności i osoby, i urzędu. Tyle, że te próby kończyły się, można powiedzieć, niczym, ponieważ na ogół, znaczy nie na ogół, tylko zawsze organa państwa stwierdzały, że określenia cham, dureń czy kurdupel to są określenia, które nie znieważają i nie noszą znamion przestępstwa w rozumieniu tego artykułu, o którym wspomniałem.
Tak, no właśnie.
I było wytłumaczone prawnie polskiemu społeczeństwu, że stwierdzenie Lecha Wałęsy durnia mamy za prezydenta nie znieważa. No więc w takiej sytuacji trudno mówić o granicach, bo jeśli...
Czyli prawo nam nie reguluje tak naprawdę tego, ale tylko jest interpretacja, tak, dokładnie.
Znaczy reguluje, ale interpretacja jest ważna, tak? Bo jeśli nie znieważa określenie cham i dureń, albo to jest z kolei z anteny radiowej stwierdzenie mały, głupi, niedorozwinięty człowiek zwany prezydentem Polski Lechem Kaczyńskim.
Tak.
Cytat dosłowny. Jeśli to nie jest również zniewagą, to zapytajmy, co w takim razie jest.
Czyli wobec prezydenta Bronisława Komorowskiego stosowana jakaś inna miara? Nie wiem, czy jego nie można w ogóle dotykać?
No, to jest właśnie też pewien problem, bo ja oczywiście nie jestem za tym, żeby na straży wolności słowa stał za każdym rogiem prokurator czy sędzia, bo oczywiście chodzi o to, żeby była wolna debata publiczna, tylko chodzi o to, żebyśmy się nie znieważali i żeby istniała w tej mierze tej ostrej krytyki czy polemiki pewna równowaga. A problemem było to, że właśnie tej równowagi nie było i nie ma nadal. I jednym z impulsów do napisania tej książki właśnie była sytuacja, która wydarzyła się wokół teraz już słynnego portalu antykomor.pl. Przypomnijmy, o co chodzi. Młody człowiek, student anglistyki z Tomaszowa Mazowieckiego, stworzył portal, witrynę internetową, na której w różny sposób wyśmiewał obecnego prezydenta Bronisława Komorowskiego. I co go za to spotkało? On oczywiście miał też jakieś inne tam drobne grzeszki na sumieniu, ale generalnie chodziło o kwestię znieważania prezydenta. Co go za to spotkało? No więc sprawa prokuratorska, 3-godzinne najście funkcjonariuszy ABW na dom, rewizja w domu i w piwnicy, konfiskata nośników danych plus komputera, później proces, wyrok, no i kara dosyć dotkliwa. Aparat państwa w ten sposób tak stanowczo, tak aktywnie nie reagował, gdy były liczne przypadki znieważania czy wyszydzania prezydenta Lecha Kaczyńskiego i myślę, że na to po prostu nie powinno być zgody.
A dlaczego według Pana jest taka różnica? Że Lecha Kaczyńskiego można było, a Bronisława Komorowskiego nie.
No, pytanie właściwie trzeba by kierować do tych, którzy tego typu interpretacje prawne tworzą. Ja mogę się tylko domyślać, natomiast trudno mi powiedzieć, bo za każdym razem albo taką decyzję podejmował prokurator, albo sąd w majestacie Rzeczypospolitej, więc no, trudno naprawdę powiedzieć, jakie były motywacje. Natomiast porównawczo można pokazać wiele przypadków. No, była słynna sprawa Huberta H., czyli takiego bezdomnego, który na dworcu centralnym w Warszawie naurągał policjantom i prezydentowi Kaczyńskiemu, który dopiero od kilku czy kilkunastu dni pełnił urząd. Sprawę wszczął nie prezydent i nie jego kancelaria, tylko policja. No i później odbył się wielotygodniowy spektakl, bo tak to trzeba nazwać, ścigania rzekomego tego kloszarda, który w najlepsze podróżował po Polsce, nocował w różnych miejscach publicznych, w tym na dworcach. No a efekt był taki, że po roku, w grudniu 2006, sąd orzekł, że Czyn był błahy i zawierał znikomą szkodliwość społeczną. Podobny przypadek, pewien rencista z Elbląga rozsyłał kartki z nurkującymi dwiema kaczkami i podpisem: a teraz, drodzy czy kochani wyborcy, pocałujcie nas w kupry. Tu też nie było interwencji ani kancelarii, ani tym bardziej prezydenta, natomiast taką przesyłkę otrzymał jeden z mieszkańców Wrocławia. Stwierdził, że w ten sposób z głowy państwa żartować nie należy. Nadał temu jakiś bieg prawny. I sytuacja była podobna, to znaczy w tym akurat przypadku umorzenie i stwierdzenie, że czyn nie nosi znamion przestępstwa. Przy czym ten człowiek, który to rozsyłał, no, chodził w aureoli bohatera mediów i nawet prorokował, że będzie pierwszym więźniem czwartej RP politycznym za swoje poczucie humoru. Także no, takich przypadków można by mnożyć. Jest jeden, który skończył się, bo być może, że taki argument jest wykorzystywany, skończył się skazaniem. To chodzi o młodego człowieka, który napisał program do pozycjonowania stron w internecie. I ten program działał tak, że po wpisaniu pewnego bardzo obelżywego słowa wyskakiwała oficjalna strona prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego. I odbył się proces, tyle że kiedy? W październiku 2011 roku, czyli kiedy prezydent Kaczyński już nie żył, a urząd już od dłuższego czasu pełnił Bronisław Komorowski. No i ten człowiek został skazany na 3 miesiące pozbawienia wolności, ale w zawieszeniu na 3 lata. To nie jest bezwzględna odsiadka, że tak powiem. Przy czym właśnie charakterystyczne jest to, że powiedziano, że sędzia pouczył tego człowieka, że gdyby powiązał to bardzo wulgarne słowo z stroną pod nazwą Lech Kaczyński, nie byłoby sprawy. Więc chodziło o urząd, a nie o osobę. I oczywiście podobnych przypadków można by mnożyć wiele.
Czy wierzył pan, że, znaczy tuż po katastrofie smoleńskiej, wierzył pan, że te ataki się skończą, że Polacy się pogodzą?
Mhm.
Wierzył pan w to, co się działo na krakowskim Przedmieściu, w takie pojednanie, miłość Polaków?
Ja muszę powiedzieć, że wykazałem się chyba idealizmem albo wręcz naiwnością, ponieważ mnie się wydawało rzeczywiście, że po tej traumie, po takim szoku, po tej narodowej żałobie, powrotu do tamtego języka debaty publicznej, bo tak to nazywam, chociaż to nie o debatę chodziło, tylko o metodyczne niszczenie wizerunku, że powrotu do tej praktyki, do tego procederu nie będzie, że już ludzie dostatecznie to zrozumieli. I był taki moment, kiedy rozumieli, bo przypomnę, że w dniu pogrzebu w Krakowie ludzie, tłum zebrany na Starym Rynku w Krakowie, głośno protestując, doprowadził do tego, że został wyłączony ogromny telebim TVN24, bo po prostu ludzie nie chcieli, żeby tę podniosłą uroczystość relacjonowała akurat ta stacja, która z upodobaniem sobie tam drwiła z irasiadów i z podobnych historii. Więc można było mieć wrażenie, że nastąpi taki moment, a może właściwie nie moment, tylko że nastąpi jakaś refleksja i że już coś takiego, co nazywamy przemysłem pogardy, nie będzie funkcjonować w polskiej przestrzeni publicznej. No oczywiście to trwało może parę tygodni, po czym nastąpił powrót i nawet eskalacja. Dlatego, że po śmierci Lecha Kaczyńskiego, po katastrofie smoleńskiej, to szydzenie przybrało wymiary jeszcze bardziej okrutne i nawet użyłbym słowa nieludzkie. No, w polskiej kulturze i w tradycji narodowej wyśmiewanie się w jakikolwiek sposób z osób zmarłych jest po prostu nieakceptowalne i można by użyć mocnego słowa, że jest to forma zbydlęcenia.
Czyli możemy powiedzieć, że Polacy jako naród byłby w stanie się pogodzić, gdyby nie ta manipulacja mediów. Bo mam wrażenie, że po prostu media i niektórzy się przestraszyli, tak, tej jedności i postanowili coś zrobić, żeby to zbyt długo nie trwało.
Myślę, że to był, tak, myślę, że to był rzeczywiście szokujący widok dla bardziej może i dysponentów politycznych, i dysponentów medialnych, no bo ja sam jestem dziennikarzem, ja nie mogę powiedzieć, że każdy dziennikarz z gruntu chce uczestniczyć w przemyśle pogardy. Natomiast no, był taki moment w tej aurze żałoby narodowej, że do mediów głównego nurtu, do mainstreamu przedostał się na krótko wprawdzie, ale taki oczywisty fakt, czy oczywista opinia, że Lech Kaczyński był nieobiektywnie oceniany i bardzo brutalnie atakowany. Nawet gazety i stacje telewizyjne, które wcześniej bardzo dotkliwie z niego szydziły, przyznawały, że miał złą prasę, że może był nieobiektywnie traktowany, że jego zasługi były minimalizowane albo wręcz pomijane, natomiast do monstrualnych rozmiarów wyolbrzymiane wszelkiego typu lapsusy czy jakieś potknięcia.
Te cytaty to tutaj po prostu pan właśnie opisuje z każdego medium. Mamy internet, mamy tak, radio, mamy telewizję, gazety. Gdzie człowiek nie spojrzał, coś złego o prezydencie pisano, więc jest to obraz przerażający z tej książki wynika naprawdę.
Właściwie w każdym... No tak często słyszę takie opinie, że książka jest mocna, że wręcz porażająca, bo właściwie w każdym kanale przekazu, że tak to nieładnie określę, czyli nawet w reklamie, wydawałoby się dziedzinie takiej neutralnej politycznie, też były przypadki wykorzystywania jakichś tam szyderstw, czy kpin, czy takich nie zawsze smacznych aluzji.
Bardzo. Tak, tak.
No i rzeczywiście to było wszechogarniające, więc no,
Ciężko było się bronić, prawda? No.
przy takiej lawinie naprawdę ciężko, a poza tym no, nie jest rolą niestety głowy państwa śledzić poszczególne media i wysyłać hurtowo jakieś pozwy czy prośby o umiarkowanie, bo nie to jest kompetencją prezydenta, więc prezydent w czymś takim nie mógł utonąć. Musiał albo z godnością to przyjmować, albo no, chrześcijańska postawa nakazuje nadstawić drugi policzek, tak? Ale z drugiej strony no, przejawy zniewagi musiałyby podlegać ocenie prawnej albo przynajmniej ocenie etycznej czy moralnej, ale nawet tego typu refleksja nie następowała.
A jakim prezydentem jest pan prezydent Bronisław Komorowski według pana?
No, oczywiście jest to krótszy okres kadencji niż prezydenta Kaczyńskiego. Dosyć charakterystyczne jest to, że te pierwsze tygodnie prezydentury Bronisława Komorowskiego upływały pod znakiem rozmaitych tam wpadek czy gaf. I nawet wydawało się, że nastąpi coś takiego jak recydywa tego przemysłu pogardy, ale jakby z drugiej strony kierowanego. No ale oczywiście to był tylko moment, to wszystko zostało wyciszone i w tej chwili o żadnych wpadkach czy potknięciach już nie słyszymy w mediach. No i absolutnie nie da się tego zestawić z tą lawiną śmiechu szyderczego, który można było usłyszeć w czasie kadencji Lecha Kaczyńskiego. Także że to są kompletnie sytuacje nieporównywalne.
Dziękuję bardzo za wywiad. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.